Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałabym krótko zrecenzować jeszcze moj, moją nową maskarę Look Out Astora. Kosztowała trzydzieści złotych, to była cena bez promocji. Maskara ta ma pojemność siedem mililitrów. Szczoteczka podobna jak w Max Factorze. Kolejna silikonowa z ząbkami, troszeczkę większa niż Max Factora. Aczkolwiek bardzo dobrze rozdziela również rzęsy. Jest wygodna. O samym tuszu to powiedziałabym, że jest bardzo dobry na początku. Byłam zachwycona, gdy go zaczęłam używać. Yy, bardzo ładnie rozdziela, można budować objętość rzęs kilkoma warstwami. Yy, dosyć dobrze wydłuża również. Yy, ogólnie bardzo ładny efekt, na wieczór również się nadaje, jak i na dzień. No ale jest jedno ale. Mam ten tusz od kwietnia, początku kwietnia, czyli jakiś miesiąc i już zaczyna się kruszyć, więc to go dyskwalifikuję. Mm. Pomimo tego, że naprawdę dobry efekt dawał i za tą cenę trzydzieści złotych byłam zadowolona bardzo. Aczkolwiek no, trwałość, mm, mogę wiele zarzucić tej trwałości. Yy, już po paru godzinach yy, zaczyna się osypywać. Nie wiem, czy to widać, ale akurat nie mam. Tutaj pod oczami zaczynają się takie małe kropeczki zbierać i wygląda to bardzo nieestetycznie. Jeżeli rano się nie pomaluję, powiedzmy o ósmej, no to już około godziny, powiedzmy jedenastej, dwunastej już te kropeczki zaczynają być widoczne. Także za trwałość zostaje zdyskwalifikowany ten tusz, ale zapowiada się bardzo dobrze, więc jeżeli komuś nie żal kupić tusz raz na miesiąc, to to jest bardzo dobry tusz za trzydzieści złotych. Wydaje mi się, że Max Factor wychodzi lepiej cenowo, pomimo że jest droższy, ale no na dwa miesiące starcza ponad, a ten tusz miesiąc, nawet nie cały miesiąc i już zaczyna się osypywać, także tego tuszu raczej nie polecam. No chyba że ktoś potrzebuje nagle szybko dobrego tuszu i, i nie zależy mu, żeby on był jakoś trwał przez ileś tam miesięcy, także wtedy można kupić, ale tak poza tym to nie polecam. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tusz Look Out Astora. Zapraszam na moje kolejne filmiki. Cześć!